Hej kochani, jestem Klaudia, mam 22 lata i prowadzę bloga Fabisiak Fotografia na Blogspocie. Od dawna chciałam założyć kanał na YouTubie. Żałuję, że zrobiłam to dopiero teraz, ale jestem dosyć wstydliwą osobą, dlatego zajęło mi to tak dużo czasu. Rok temu kupiłam lustrzankę i wtedy zaczęła się moja przygoda z fotografią. Wcześniej chodziłam do dwuletniej szkoły masażu i po jej skończeniu zaczęłam regularnie robić zdjęcia ludziom. Pokochałam całą sobą świat fotografii. Kiedyś nie zwracałam uwagi, kiedy kwitną maki, wrzosy, magnolie, albo kiedy powinnam udać się na farmę dyń, żeby zrobić cudowne halloweenowe zdjęcia. A teraz potrafię z wyprzedzeniem 2 miesięcy planować sesje z ludźmi i totalnie mnie to pochłonęło. Teraz na chwilę przeniesiemy się w nieco inne miejsce. Zaczęłam kupować różne rekwizyty do zdjęć. Na przykład pompony, które serio dodają fajnego klimatu zdjęciom. Albo kolorowe piórka. Również wianki, które nawet się przydają na tło. <laughs> Na nowy rok różne uszka, na święta. Kupiłam również uszka dla piesków. I takie. Oraz kapcie. I maskę do spania. I też mam plan na sesję z nimi. Na tym kanale będą filmy z sesji plenerowych, portretowych, par krajobrazowych, rodzinnych, przyrodniczych. Będę chciała również nagrywać filmy, jak przerabiam zdjęcia w Lightroomie i innych programach. Chciałabym dzielić się z Wami trikami, pomysłami na zdjęcia, których ja musiałam szukać dosyć długo. Tyle w tym odcinku. Myślę, że dowiedzieliście się sporo o mojej osobie. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to poproszę Cię o subskrypcję oraz o kciuka w górę. To pa, pa! Do usłyszenia!